Hej, cześć i czołem, z tej strony zupełnie absolutny. Zapraszam na dziewiętnasty odcinek z grą Plane Mechanic Simulator. Kontynuuję jednostka sto piąty Dywizjon. Jestem kapralem, postęp siedemdziesiąt siedem procent. Oj, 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 nie to, kontynuujemy oczywiście. Czyli mamy już Mosquito. No i trzeba troszeczkę ponaprawiać. Była krótka przerwa między odcinkami, więc troszkę na pewno zapomniałem. Będę musiał sobie przypomnieć, co tam, co tam i gdzie tam robić. Dobra, pierwszy lot i od razu problemy. Temperatura oleju prawego silnika jest zbyt wysoka. Zobacz, co da się zrobić. Zatankuj i usuń problem z temperaturą oleju. Okej. Super. No zatankować to wiem jak. Bo tutaj będziemy mieli coś takiego. Po kolei, prawda? Jakoś tak było między skrzydłami. Dobrze, myślę. Patrzę, co tutaj jeszcze jest. Dobra. Odkręcamy. No i trzeba to zrobić czterokrotnie. Więc troszeczkę się nad nami twórcy pastwią. No ale jak trzeba, to trzeba. Dobra. Można odłożyć. I przechodzimy do kolejnego punktu, czyli tutaj między silnikiem. <clears throat> Wkładamy, przechodzimy i tankujemy. <clears throat> No te zbiorniki środkowe są chyba dużo większe, bo dłużej się napełniają. Zaraz zresztą zobaczymy, słuchajcie. Jak sobie przejdę tutaj, to najpierw zakręcę.
Tu jest yy, pojemność, pisze sto czterdzieści cztery galony, tak? A te zewnętrzne, zobaczymy z tej strony. Z tej strony też powinno być tak samo. Chyba że ten napis jest jakiś uniwersalny. Tu też mamy sto czterdzieści cztery. <clears throat> I tu też długo. Dobra. Pozostaje mi czwarty zbiornik. Zobaczmy, co jest tutaj. A tu widzicie, jest pięćdziesiąt sześć. Czy to jest no mniej więcej, tu trochę zaokrąglając, jedna trzecia galonów. Więc dlatego szybciej napełnia się nam te boczne zbiorniki. Tak coś czułem, że jest inaczej. No, widzicie? Dobra. Zadanie tankowania wykonane. Dobra, ciężarówka odjechała. <clears throat> Teraz sprawdźmy jeszcze. Usuń problem z temperaturą. Prawego silnika jest zbyt wysoka. Czyli co tu, co tu, z czym może być problem? Albo tego oleju jest za mało. Zaraz sprawdzimy. A to jest płyn chłodzący.
No być może tego płynu chłodzącego jest za mało. No, spróbujmy. Co prawda tam jest napisane o oleju, ale z ciekawości zobaczę, jak to wygląda. No jest mało. Więc na pewno trzeba uzupełnić. Pytanie, co jeszcze trzeba będzie zrobić. Być może nie wystarczy. Być może jest jakiś przeciek albo jakieś uszkodzenie. Dobra. Uzupełniłem. E, nie wiem, czy musiałem to robić. Ale dobra, powiedzmy. Jeszcze raz zobaczmy. <clears throat> Temperatura oleju. A więc ole, olej, olej. Ja już zapomniałem, gdzie ten olej jest, ale to było tutaj, nie? Trzeba było kucnąć, tu się schować. Okej, nie tak. Trzeba było podnieść przede wszystkim. Dobra. Więc może niepotrzebnie dolałem. Yy, Okej, odkręćmy. No ale dobra, no zobaczymy. Słuchajcie, jest tutaj olej. Zobaczmy sobie. Może zrobimy małe badanie. Jest filtr oleju. Coś tu jeszcze jest do zbadania? Jest tylko korek. Właściwie to wszystko. Dobra, spróbujmy jeszcze też uzupełnić olej. Tutaj nie ma żadnego bagnetu, żeby sprawdzić ten poziom. To i tak mogło być, że po prostu nie było oleju. E, silnik się przegrzał, a jednocześnie też się przegrzał i wyparował trochę tej, tego płynu chłodzącego. Więc wydaje mi się, że dobrze, że uzupełniłem ten płyn. Słuchajcie, gdzieś tutaj utknąłem. Poczekajcie. Dobra.
Odkładam. Weźmy ten, może przykucnę przewód. Wkładamy. I zaraz ocenimy tutaj, jak to wygląda. No słuchajcie, to jest wszystko w porządku. Więc tutaj nie ma nic do roboty. Pytanie, co się jeszcze mogło wydarzyć? Będziemy się zaraz bawić w Sherlocka. Być może trzeba by sprawdzić. No tak, tutaj tak naprawdę nic ponadto nie ma, prawda? Bo sobie sprawdziłem, filtr jest w stanie idealnym. Mówimy o prawym silniku. Możemy ewentualnie sobie sprawdzić. Tą ściągniemy po prostu owiewkę i obadamy, czy coś tutaj jest niepokojącego. To jest jakby więcej tych różnych rzeczy. Możemy sobie coś tutaj zbadać. Jest sprężarka, jest iskrownik, tu jest jakieś owiewki, ale tutaj nic nie widzę niepokojącego. Zbiornik też jest w porządku. Dobra, tą owiewkę ściągnę, ale nie mogę tego zrobić, bo coś jest nie ściągnięte. No niestety trzeba troszeczkę tutaj pobłądzić, żeby dobrze to wykonać. Mógłbym to sprawdzić przed odcinkiem i zrobić wszystko, ale od razu. Natomiast tu będzie ciekawiej po prostu, jak razem z wami dojdę do prawdy. Dobra, mamy ten silnik na wierzchu. Można troszeczkę się pobawić. Rozrusznik, tak? Pompa hydrauliczna. Wszystko jest w porządku. Na razie się bawię Nie widzę żadnych przeciwwskazań co do działania. Dobrze. Co tu jeszcze jest? Czy można coś jeszcze... A, dolną owiewkę ściągniemy. Tu może coś się kryć. Ok. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Znaczy, wyjdę. Teraz tak, bo tutaj idzie olej. Tu wygląda wszystko w porządku. Nie ma żadnych innych elementów. Ewentualnie sprawdzimy sobie jeszcze coś. Słuchajcie, coś jest. Bo tak, tu idą jakieś yy, przewody. I tu jest jeszcze jakiś element. Śmigła wszystkie są w porządku. Hmm. Nie ma żadnej podpowiedzi. Temperatura oleju prawego silnika. Coś się przegrzewa. Tylko trzeba się zastanowić, co się może przegrzewać, że temperatura nam skacze. Ale tutaj chyba nic, nic rozebrać się już nie da. Spróbujmy jeszcze rozebrać przód. Śmigło całe. Dobra.
No i mamy wszystko, wszystkie bebechy na wierzchu. I tutaj właściwie nic nie ma, bo tak, ze zbiornika płynu wszystko przesz-, przechodzi tutaj, tu są przewody. Ogólnie jest problem też jakby z olejem, więc albo silnik, a tu są jakieś chłodnice jeszcze. Zobaczmy te chłodnice, bo tego w ogóle nie rozbierałem. Może tutaj coś można rozebrać. Jest chłodnica płynu chłodzącego. A nie zbadałem. O, jest uszkodzona. Słuchajcie, znalazłem tutaj element. Dobra, no człowiek się uczy całe życie. Czy ja mogę tą chłodnicę jakoś sobie wyklepać? Czy, czy tu jest jakiś stoliczek? Jest. Ale nic z tym nie zrobimy. Najciemniej pod latarnią. Chłodnica oleju jest uszkodzona, naprawiona, znaczy wymieniona na nową. Trochę dziwnie, że oni piszą o oleju. No a w sumie to jest chłodnica oleju, właśnie to jest ta. I zadanie wykonane. No niepotrzebnie tutaj rozbierałem pół. No na szczęście silnika nie rozebrałem. Natomiast tutaj dużo, dużo elementów. Całe śmigło rozebrałem i tutaj wszystkie maskownice, można tak nazwać. No ale sukces. Kołpak. No i tutaj musimy owiewki wszystkie po, pozakładać. Na szczęście nie jest to misja na czas, więc spokojnie możemy i bez nerwów to robić. Dobra.
A więc czegoś się nauczyłem nowego. Możemy sobie teraz to odpuścić. Dobra, podnośnik zabieramy, odstawiamy. I chyba wszystko mam zakręcone, mam nadzieję. Eee, dobra, zlecenie wykonane. Nie. Zobaczmy na wykazie, czy mam jakiś element. No co ciekawe, nie mam żadnych elementów. Więc coś, coś musiałem jeszcze niedokładnie zrobić. Coś nie skręcić. Co takiego? To mnie zastanawia. Chciałbym wejść na skrzydło, ale nie mogę. E, jakiejś części widocznie zapomniałem. Słuchajcie, jeszcze raz wezmę podnośnik, podniosę. Czy ja tam zakręciłem? No, dajesz. Nie, no to wszystko jest tutaj zrobione, zakręcone. Cysternę mogę odprowadzić. Zastanawiam się, co tu jeszcze mogłoby być nie tak. Czy tu jeszcze coś jest, co muszę włożyć? No nie bardzo. Jeszcze sprawdzimy, czy podczas tankowania tu o czymś nie zapomniałem. Ups, spadłem. Weź drabinę, nie mogę wejść po drabinie. Dobra, z tej strony. Chciałem wejść na skrzydło, ale jakoś nie mogę.
Ale tu jest wszystko zakręcone. A z tamtej strony? A, zobaczcie, tutaj nie, nie, nie zakręciłem. Gapa ze mnie. Dobra, teraz zobaczmy. Zatankowałem. Usunąłem problem z temperaturą. I świetna robota, udało się. Super. Dzisiaj krótszy odcinek, no bo widzieliście, ile mi to zajęło. Ale sobie zobaczmy jeszcze, co jest w kolejnym. Ok, tutaj mamy sprawdzenie podwozia, a więc ja już sobie przygotuję tankowanie i w kolejnym odcinku już zaczniemy bawić się z podwoziem. To tyle, do następnego odcinka. Cześć!